Cześć wszystkim, Marek z tej strony, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie zagramy chwilę w Satisfactory, ale nie będzie to jakiś normalny odcinek. Dzisiaj sobie zobaczymy, co ciekawego zostało dodane w najnowszej aktualizacji. Jest tego bardzo dużo, bardzo polecam się zapoznać po prostu z treścią na Steamie wpisu na ten temat. Są też filmy opublikowane przez twórców, gdzie te wszystkie zmiany są bardzo szczegółowo opisane i jest tego naprawdę dużo. Ja przebiegnę tylko przez te takie, które są dla mnie najciekawsze, bo za dużo tego jest, żeby zrobić z tego odcinek. Musiałby on by mieć z godzinę, dwie, jeśli nie więcej. A zmian jest naprawdę dużo, szczególnie jeżeli chodzi o te końcowe poziomy rozwoju. Wiecie co, właśnie sobie uświadomiłem, że nie mamy tutaj windy. <laughs> To klepnijmy jeszcze tą windę gdzieś tutaj, tak żeby była pod ręką, jakby, jeśli będziemy chcieli sobie coś obejrzeć. O, dobra, może być. O kurde! To jest ten Project Assembly, czyli ta stacja kosmiczna, nad którą pracujemy. Ja uruchamiając sobie nową grę na tym save'ie, ustawiłem tryb, coś w stylu trybu kreatywnego to jest. I to jest możliwość budowania bez używania materiałów, wiecie, nieśmiertelność i takie różne tam atrakcje. Bardzo to praktyczne. I ustawiłem sobie, żeby wszystkie poziomy tego windy i wszystkich innych mechanizmów już były odblokowane. Nie wiem, jak to będzie wyglądało później, ale troszkę taki spoiler, ale w sumie nie aż taki duży. Trochę rozczarowany jestem, bo Snut to jest ten tutaj facet. On wrzucił chyba z miesiąc temu vloga o tej wersji 1.0 Satisa i wspomniał, że będzie dodana fabuła. Cicho, Ada.
Project assemble this it is time to be honest.
Cicho. Cicho, posłuchamy sobie, jak już będzie seria.
This project do not.
Dobra, dziękuję. <laughs> Snut wspomniał, że fabuła niestety została trochę może nie tyle co obcięta, co ustawiona w taki sposób, żeby jak najmniej przeszkadzała graczowi, żeby tutaj ta fabuła była bardzo taka z boku. I trochę słabo moim zdaniem. Moim zdaniem tutaj fajnie by było, gdyby były całe cutscenki i tak dalej, ale z drugiej strony może i trochę racja, że to nie jest takie ważne, żeby tego... Aha, dobra, czyli to już jest po prostu ukończone i tu już nic więcej się zrobić nie da. Dobra, w hubie tutaj, jak widzicie, aż 9. poziom się pojawił i większość zmian wprowadzonych w tej ostatniej aktualizacji dotyczy chyba głównie siódmego, Nawet nie siódmego, tylko bardziej ósmego i dziewiątego poziomu, bo została zmodyfikowana trochę energia jądrowa. Teraz z odpadów plutonu można produkować różne rzeczy. Można... Rakieta z napędem termicznym, to jest część, którą wysyłamy do windy. Ok. Nuklearny makaron to wszystko było wcześniej już. Czyli główne zmiany widzę, że głównie dotyczą dziewiątego. Mamy tutaj, patrzcie, drukarka biochemiczna, kryształ czasu, trigon fiksytu, <laughs> śmieszna nazwa, konwerter to jest budynek, fluktuator DMO oraz odżywiona DMO. DMO to jest ruda, która była w tej grze od samego, samiutkiego początku i nie wiadomo było, do czego ona będzie służyła. Od samego początku autorzy wspominali, że to będzie właśnie w pełnej wersji się pojawi i że to będzie wykorzystywane w high-endowych przepisach, tych takich właśnie najwyższych i rzeczywiście widzicie, obróbka tej rudy DMO dopiero w dziewiątym poziomie windy się odblokowuje. Oscylator już wcześniej był, procesor neutronowo-kwantowy, to jest coś nowego. Kryształ ciemnej materii, tutaj pozostałości ciemnej materii, wzbudzona materia fotonowa, serwer SI, rozszerzający SI i koder kwantowy jakiś się pojawiły, nowe maszyny. Kreator schematów trzeciego poziomu na dziewiątym się pojawia, odblokowuje, popatrzcie. I na dziewiątym poziomie też odblokowuje się teleportacja. Trochę uważam, że to ociupinkę, uważam, że to trochę słabo, że dopiero na dziewiątym poziomie windy odblokowuje się teleportacja, ponieważ wydaje mi się, że to by się bardzo przydało na samym już początku gry, właściwie no nie na samym, ale w połowie gry. Kiedy już mamy odblokowaną bardzo dużą, mamy już odblokowane pociągi, mamy odblokowane tuby i całą masę różnych innych rzeczy, to wtedy by się właśnie te portale przydały, żeby łatwiej było poruszać się po świecie gry. Z tego co wiem, te teleportacja, te portale, z tego co widziałem w opisie, one podobno żerą jakieś chore ilości energii, więc w sumie to one się powinny odblokować po energii jądrowej, nie? Komórka osobliwości i balistyczny napęd nadświetlny, cokolwiek to jest. Taśmociąg szóstego poziomu, który przerzuca 1200 jednostek. To zrobi różnicę w wielu przypadkach, mam wrażenie. <laughs> Fixon wygląda jak lampa z Ikei. Pokażę wam szybko, może uda mi się to szybko odpalić. Jest, patrzcie. Dokładnie, a tylko strona Ikei jak zwykle jest. Taka lampa, nie? Ona się rozkłada w taki sposób. <laughs> I ten Fixon, przyjrzyjcie się to uważnie, on się rozkłada, właśnie ma takie panele, które się otwierają. <laughs> Jak to po raz pierwszy się pojawiło w trailerze gry, ten Fixon na taśmie produkcyjnej, to w komentarzach masowo ludzie pisali właśnie, że z Ikei zerżnęli tą lampę. Tutaj nie widzę szczególnie nic nowego. Mamy te pręty wybuchowe ogłuszające, to już chyba wcześniej było. No, różne warianty obelisków też, nobelisków też już były i tej amunicji również.
Teraz patrzcie, jak wygląda mamuśka, skaner do skanowania technologii. Jest dużo bardziej rozbudowany. Tych dysków tutaj możemy teraz sobie skanować. Ja ustawiłem sobie, żeby wszystko było odblokowane, mimo że mam kilka dysków zebranych. I widzę, że tutaj te high-endowe badania są zrobione. Ok. Dobra, technologia obcych. To brzmi interesująco. Co to jest? O, ulepszenie wysyłania. To ja zaraz wam pokażę. To jest genialna rzecz, której bardzo brakowało w tej grze. Co trzeba zrobić, żeby to odblokować? Wysyłanie 30 na minutę, dobra. Magazyn nagrody, ok, ale jak je się odblokowuje? Trzeba zeskanować kulę Mercera, która była od samego początku, oraz fioletowego ślimaka, a potem musimy... Uzyskamy z tego odżywione DMO i fluktuator DNO. Aha, koszt, patrzcie, jest no unlock cost, czyli że nie trzeba tego, nie ma żadnych kosztów. Ok, czyli jak zeskanujemy tego ślimaka fioletowego i kulę Mercera, to będziemy mogli sobie zbudować ten magazyn wymiarowy. A jaki on ma recepturę? Magazyn wymiarowy, co potrzeba, żeby go zbudować? Jeszcze raz. Magazyn wymiarowy. O, ale lipa, nie ma tutaj przepisów w tym menu, bo gram w trybie kreatywnym, nie potrzebuję materiału, żeby je budować, ale zobaczcie, że fajnie by było, żeby te przepisy się tu pojawiały. To zróbmy w ten sposób. Magazyn też nie ma. A pod zetką? Pod bazą danych? Kiedyś tu była taka baza danych, nie? Widzę, że to chyba skasowali. Stylizator, schematy. Dziwne. No dobra, trudno. Będziemy się w to bawić później. Tutaj mamy składniki odżywcze, grzybnie, z grzybni możemy robić maski gazowe. Wszystkie tutaj rzeczy widzę, że są bardzo standardowo i tradycyjnie rozwiązane. Dobra, w kwarcu mamy wieże radiowe. Możemy teraz własne dyski konstruować, te do skanowania, wiecie, jeśli nie chce wam się biegać po mapie. To jest duża zaleta, to jest coś, co bardzo ułatwi rozgrywkę. Dobra, tu widzę, że wszystko jest po staremu, z grubsza. Może się pozmieniały troszkę te połączenia, ale widzę, że te rzeczy do zbadania wyglądają bardzo podobnie. Dobra, wrzućmy sobie tutaj troszkę materiałów o takich. Dobra. I zauważyliście, że ten konstruktor pracuje jakby tak ciutkę szybciej? To dlatego, że włożyłem do niego 3 kryształy przyspieszające pracę, ale można włożyć jeszcze Somersloopa. Teraz Somersloopy mają zastosowanie i chyba można włożyć nawet kilka sztuk, czy mi się wydawało. Zobaczmy. Nie, maksymalnie jeden tylko na razie. Nie wiem, czy później będzie można więcej. I Somersloop powoduje, że mamy mnożnik produkcji razy 2. Czyli zwiększa się zużycie prądu przez maszynę, ale i produkuje 2 razy więcej produktu, ale z tą samą ilością surowego półproduktu. Także nie dość, że przyspieszona praca, to jeszcze mnożnik outputu jest razy 2. I dzięki temu tego biopaliwa produkujemy w ogromnych ilościach. Tutaj mamy jeszcze ten nowy taśmociąg, 200, patrzcie, on wygląda tak, jakby to było pole siłowe, a nie taśmociąg. Patrzcie, jakie ma tempo swoją drogą. I zobaczcie, do czego to wrzucam. Wrzucam to właśnie do tego magazynu wymiarowego. On przesyła to wszystko do chmury, co tutaj wjechało. I widzę, że tak idzie to dosyć powolutku, ale nie szkodzi. Maksymalnie 1000 punktów miejsca ma możliwość przechowywać ten magazyn wielowymiarowy. I ten magazyn wielowymiarowy, on ma połączenie z naszą kieszenią. To tutaj gra nazywa naszą... Jak to się nazywało? To ma swoją nazwę, że to jest taki rodzaj technologicznego urządzenia, ten nasz plecak, który sprawia, że plecak w środku ma więcej miejsca niż zajmuje go na zewnątrz, nie? Tak jak TARDIS Doktora Who, ten statek. Że w środku jest dużo przestrzeni i dzięki temu możemy nosić takie ilości towarów. A oprócz tego możemy się jeszcze połączyć z chmurą i wtedy mamy te przedmioty jeszcze w takiej formie przechowywane. I patrzcie, mogę zrobić sobie coś takiego. <laughs> I fajne jest to, że możemy sobie tutaj kliknąć i wtedy jak coś budujemy, to w pierwszej kolejności będą brane przedmioty z tej chmury, a potem dopiero z plecaka. Co czy odwrotnie jest. A jak to klikniemy, to w pierwszej kolejności z plecaka, a potem z tego magazynu w chmurze. Strasznie fajna funkcja. Mam nadzieję, że będziemy możliwie szybko będziemy mogli z niej skorzystać, bo zrobi nam kolosalną różnicę przy budowaniu wszystkich tych fabryk. O, tu jest ten portal. Czekajcie, latarkę proszę. Tak wygląda teraz ten portal i co jest ważne, możemy, to jest portal drugi, czyli to ma swoją nazwę nawet, czekajcie. To się nazywa portal podrzędny oraz główny. I możemy mieć jeden główny i przed lotem sobie klikamy tutaj, wybieramy sobie portal docelowy, nie? Czyli na przykład klikamy w ten sposób, wybierz połączenie i już będziemy mogli korzystać wtedy z tych portali. Tylko problem jest w tym, że ten portal potrzebuje paliwa, a tym paliwem jest komórka osobliwości. Ten tryb kreatywny, w który gramy, on taki do końca kreatywny nie jest, bo nie mogę wyczarować sobie przedmiotów z powietrza, więc, o, patrzcie, cała galaktyka teraz jest na tym widoczna. Ciekawe. I nie mogę sobie wyczarować tej komórki osobliwości, trochę słabo. Jedyny sposób to ją wyprodukować. Mimo że mam dostęp do wszystkich technologii i mogę budować za darmo, to niestety nie mogę tego wyciągać z powietrza, nie? Także portal przetestujemy sobie teleportacyjny kiedyś tam, w przyszłości. <laughs> I nieźle, nie? Dobra, lecimy po kolei. To duże tutaj, to wykorzystuje Somersloopy, widzicie? O, do tego, żeby można było z tego produkować prąd w pewnym sensie. Mianowicie to urządzenie, sam fakt jego wstawienia produkuje 500 MW prądu tak po prostu z powietrza jest brane, a plus to dodatkowo, o jak mnie pamięć nie myli, zwiększa ilość produkowanego prądu przez wszystkie fabryki w sieci, do której jest połączone, o 10%, jak mnie pamięć nie myli. A, tu nie jest nawet napisane, ale z tego co pamiętam w changelogu było napisane, że 10%. Także wszystkie generatory węglowe, uranowe, wiecie, wszystkie fabryki produkujące prąd zwiększają swoją użyteczność o 10%, jak to podłączymy do sieci elektrycznej w bazie, co jest też fajnym pomysłem strasznie, bo na pewnym etapie w grze to się robi strasznie dużym problemem, jak musimy coraz większe powierzchnie tego świata pokrywać maszynami do produkcji prądu. Tutaj z kolejnych takich fajnych maszyn jest na przykład coś takiego. To się nazywa, czekajcie, jak to się nazywa? To się nazywa konwerter i podłączyłem go tutaj do tej bańki, bo konwerter z powietrza potrafi produkować wzbudzoną materię fotonową. I to fajnie wygląda. Opróżnijmy tą butlę. Dobra. O! I włączyła się teraz animacja. Trzeba przyznać, że udźwiękowienie tej gry jest fenomenalne. Czuć te tony metalu, jakie pracują w tej maszynie, nie? No i tutaj tych różnych innych rzeczy jest całkiem sporo. Na przykład, czekajcie, muszę to wyłączyć, bo to za głośno jest, nie słyszę, co mówię. Sam siebie nie słyszę. O, od razu lepiej. <laughs> Możemy tu produkować kryształ czasu z diamentów. Diamenty robimy, zobaczcie, to jest alternatywny przepis, ale tutaj w tym przypadku diamenty robimy z węgla i z kryształów kwarcu. Możemy tu alternatywne paliwo robić, kryształy czasu z diamentów się robi. To się robi z powietrza, po prostu z prądu się produkuje wzbudzoną materię fotonową i pozostałości ciemnej materii robi się z ożywionego DMO, a ożywione DMO możemy produkować chyba po prostu w konwerterze. Konstruktorze raczej, co ja gadam. Nie widzę coś tego DMO tutaj. A jest, ożywione DMO. Czyli po prostu kopiemy DMO za pomocą koparki, wrzucamy do tej maszyny i produkujemy ożywione, więc to nie jest jakiś skomplikowany przepis, ale fajne jest to, że z tego DMO też możemy robić te rzeczy. Jeśli brakuje nam na przykład węgla, to wrzucamy ożywione DMO i rudę żelaza i robi się z tego węgiel. Także to całkiem ciekawy pomysł na konwertowanie jednych zasobów w drugie z użyciem tego DMO. Później zobaczymy w praktyce, jak to będzie dokładnie działało. Tutaj oprócz tego chyba... A, tu jest jeszcze ta sztabka fiksytu, który robimy z żelaza i z DMO i alternatywne są przepisy z katerytu i z żelaza, ale w innej proporcji. Okej. Okej, dobra. Ta maszyna śmieszna to się nazywa Jak to się nazywa? Konwerter kwantowy. O. Patrzcie, ile mamy tutaj wejść. Mamy 3 wejścia na przedmioty stałe i jeden na płyn. I wyjścia są jedno na płyn i jedno na przedmiot stały. Okej, trochę jak mieszalnik, nie? Ten stary, dobry mieszalnik, który zawsze był blender w grze. I ten mieszalnik, co on tutaj dodaje? Gdzie to jest jakiś panel? Nie ma panelu. Okej, czyli tak dekoracyjnie tylko wygląda. Możemy w tym produkować, patrzcie, serwer rozszerzający SI z generatora pola magnetycznego, procesor neutrowo-kwantonowy, oscylator superpozycji, to jest jedyna stara rzecz, która była, te pozostałe są dodane do gry zostały. I tu widzę jakiś fiksonowy pręt paliwowy z fiksonu jest robiony. Ciekawe, że ten fikson, zobaczcie, ma szumiącą ikonę, nawet tą niedostępną, nie? Ciekawa sprawa. Trigon fiksytu. Ok, elektromagnetyczny pręt kontrolny i wzbudzona materia fotonowa. A już przekombinowują z tą ilością tych materiałów. Zresztą udało mi się wcześniej tutaj w tym sklepiku, jak wejdziemy sobie w części, to niektóre z tych nowych materiałów są dostępne, także sobie je wyciągnąłem z tego sklepiku. Tak teraz wygląda superkomputer, on jest, przypomina trochę superkomputer kwantowy. Kryształ czasu. Tu mamy ten trigon fiksytu. Widzicie, ta sztaba w kształcie trójkąta jest, to jest ciekawe. A tutaj procesor neutronowo-kwantowy. A. Zapowiada się interesująco z tymi wszystkimi zmianami. I jak widać właśnie fajne jest to, że większość z tych zmian, które zostały wprowadzone, odpady plutonu, komórka osobliwości i pozostałość ciemnej materii. Większość zmian wprowadzonych tutaj w tej grze dotyczy tych high-endowych maszyn, więc jeśli macie stare fabryki, wiem, że tam na niższych poziomach kilka przepisów się zmieniło, więc możliwe, że jak macie stare fabryki, to one przestaną działać na jakiś czas, dopóki nie wprowadzicie tych kilku drobnych poprawek. Ale tak to generalnie wszystko działa po staremu z grubsza. Nuklearny makaron, miedziany proszek i sześcian konwersji ciśnienia. Okej. Okej. A tutaj to robimy z diamentów i pozostałości ciemnym, kryształ ciemnej materii. Okej, okej, okej. I jest i ten Fixon. No właśnie, także jeszcze z takich ciekawych rzeczy, które zauważyłem, czy one tutaj coś były, czy tutaj nie było, już nie pamiętam. Kurczę, za dużo tego wszystkiego jest. Architektura dodaje chyba nowe bloki sufitu.
Wyposażenie. No w sumie mogłem sobie stąd kupić te przedmioty. Brakujące fundamenty mamy. Stylizator to jest nowa rzecz chyba w miarę. Chociaż nie, ten stylizator już wcześniej był. Mamy dachy tutaj ze szkła, z blachy falistej i takie zwykłe standardowe. I różne materiały typu niepomalowany metal, miedziany, chromowany, stal węglowa. I te materiały robimy w ten sposób, że po prostu sobie tutaj klikamy i możemy pomalować. I się robi automatycznie. Fajnie to wygląda. A jakbyśmy chcieli zrobić bardziej gładki materiał, zróbmy powlekany beton. Ok. I jakbyśmy chcieli go teraz pomalować na ten chrom. Fajnie to wygląda. Już jestem w stanie sobie wyobrazić, jak kreatywni niektórzy ludzie, którzy mają taką, wiecie, mocniejszą i lepszą żyłkę kreatywności ode mnie, będą w stanie wykorzystać to, bo już w poprzednich aktualizacjach dodających te estetyczne rzeczy ci ludzie potrafili robić cuda, a teraz to już w ogóle będą mogli się popisać. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Dobra, jest jeszcze jedna z takich ciekawych rzeczy, które zauważyłem. Ten ostatni update, obecny update, on się nazywa update'em spłukiwania wody, dobrze pamiętam. Czekajcie. Oni się śmiali z tego to w poprzednim aktualizacji, że ten... Dobra, teraz tego nie znajdę. Najważniejsza funkcjonalność dodana tutaj w domku, oprócz tego, że zobaczcie, że jest w końcu dokończony i mamy tutaj działającą szybę, możemy spłukać wodę w toalecie. Chwilę to trwa. <laughs> Co tu mamy? Dynamika płynów dla pionierów, podręcznik. <laughs> A, i do kibelka możemy wrzucić sobie coś. Jedną sztukę maksymalnie i możemy to spłukać. No, jakbyście chcieli się pozbyć dowodów. Widzę, że pobazgrali ten plakat tutaj. On wcześniej był czysty, teraz w tej nowej wersji widzę, że jest pomazany cały. Dobra, tutaj... O, <gasps> wiecie, co to jest? Fani Doktora Who pewnie już kojarzą. To ten Mr. Meeseeks, Miszuk. Pudełko wyzywające Mr. Meeseeksa z Ricka i Mortiego. <laughs> Pełno takich detali. Bardzo mi się zawsze podobało w tej firmie, że u twórców Satisfactory, że tak dużo fajnych, zawsze poukrywanych dowcipów mają. O kurde, patrzcie, ta kamera działa. Ona mnie śledzi. Ale super. Widzę, że gra tutaj działa po staremu i widzę, że nawet moje odblokowane rzeczy są.
No. Mamy lawa lampę, ale najfajniejsza rzecz, która mi się spodobała, którą dodali, możliwość customowania naszej postaci. Możemy sobie tutaj, zobaczcie, pomachać i możemy zmienić twarz, możemy zmienić narzędzie, możemy zmienić bryloczek i możemy pozmieniać sobie kolorki. I to jest fajny patent. Bardzo mi się podoba. Jakby tutaj trochę tak pomanewrować tym, to myślę, że dałoby się coś ciekawego uzyskać. <laughs> Sama to zrobiła, to ja tego nie robiłem. Okej. I tutaj dajemy bardziej żółty. A tu jakbyśmy zrobili biały? Nie. To będzie słabo wyglądało. Dobra, w każdym razie, jak widać, można sporo tutaj porobić. Nie zdziwię się, <laughs> nie zdziwię się, jeśli te rzeczy, które tutaj mamy, też trzeba odblokować osobno. Ale to tak naprawdę różnicę robi tylko w multiplayerze, bo jak sami gramy, to dobra, możemy na siebie spojrzeć i w ten sposób sobie podziwiać siebie, ale generalnie w tej grze nie ma trybu trzecioosobowego, więc niestety nie będziemy w stanie tego zobaczyć i skorzystać z tego bardziej. Zobaczmy, czy jeszcze tutaj coś zostało, co przeoczyłem. Tutaj widzę, że generalnie nic więcej z takich ważnych, dużych rzeczy się nie zmieniło. Wiem, że są jakieś tam drobne poprawki z quality of life, że można przytrzymać jakiś przycisk i coś łatwiej jest wyrównać, łatwiej jest podciągnąć. Jakieś tutaj bloki dekoracyjne zostały też dodane, więc pod tym względem jest ciekawie. A tak to generalnie z tych wszystkich najważniejszych rzeczy to wszystko jest tak, jak było, mi się wydaje. Z grubsza przynajmniej. Tak, tu już nie widzę niczego nowego. Odlewnia, ekstraktory. Dobra, okej. A właśnie, mieliśmy jeszcze te rzeczy sprawdzić, bo teraz powstały nowe zmiany dotyczące również tych maszyn do robienia schematów. Zaraz wam pokażę, tylko zbudujmy wszystkie trzy.
Once you have built a Satisfactory, it will then blueprint.
Cicho. Cicho. Dziękuję. Dobra. Postawię wszystkie trzy te maszyny do budowy schematów i porównamy sobie, czym one się różnią, bo z tego, co wiem, to one się troszeczkę różnią. Nie są duże to różnice, ale jednak. Ok. Czyli tak, tutaj mamy pole raz, dwa, trzy, cztery na 4. Tu mamy raz, dwa, trzy, cztery, 5 na 5. A tu mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ok. To, co zawsze było irytujące i frustrujące w tej grze, to fakt, że bardzo ciężko było się zmieścić na tym maszynie do robienia blueprintów. I zawsze był z tym problem, że nie sposób było ustawić się ze wszystkimi maszynami. I zawsze brakowało na przykład na szerokość. Jak wstawialiśmy sobie na przykład produkcję, co jest tutaj takie duże, co zajmuje sporo miejsca, na przykład to, widzicie? Jak to wstawię, to już nie ma miejsca na nic więcej. I chociaż ten jest chyba nowy, bo oryginalny był 5 na 5, a ten jest 4 na 4. Czyli wygląda na to, że w pierwszej kolejności odblokowujemy ten najmniejszy i potem dopiero odblokowujemy większy. Okej. To jeszcze bardziej przewalone mamy teraz jako gracz. Wiecie? Bo teraz będziemy musieli... O kurde, zupełnie do bani. Bo ten... No, zobaczcie, w tym 5 na 5 z trudem gracz mógł się zmieścić i trzeba było naprawdę nieźle się poorganizować tutaj, żeby te rozdzielacze wszystkie były równo. Okej. I dobra, skasujmy to. Okej. Przytulmy to porządnie. Dobra. I to jest na środku, nie? I teraz nawet jak mimo, że to tutaj przytuliłem, to tutaj tak nie za dużo tego miejsca jest, żeby dać łącznik wyjściowy. Nie, nawet się nie zmieści, zobaczcie. Widzicie? Chociaż tak warunkowo się zmieści. Na zasadzie to będzie działać, ale to nie będzie estetyczne. No właśnie, o tym myślałem, że spróbujmy to teraz połączyć. Połączyło się, mimo że nie widać pasa transmisyjnego. Dobrze mówię? Pas transmisyjny? Nie, taśmociąg. Widzicie, tu jest na jeden i on to warunkowo pozwolił podłączyć ze sobą. Na żółto się zaświeciło, jak to wstawiałem. I to też na żółto się zaświeciło. Teraz jak będziemy mieli tą większą maszynę, to wstawienie tego będzie dużo łatwiejsze. No zobaczcie, że możemy zrobić sobie teraz tutaj 6 na 6 to jest, także dajemy to na środek. Teraz ten monter zróbmy sobie, gdzie on tutaj jest? Gdzie jest monter? Tu. Dobra. Musi być jeden odsunięty, dobra. Rozdzielacz taśmociągu. I zobaczcie, że teraz spokojnie mamy dużo przestrzeni na to, żeby łączniki dodać z tej strony i żeby jeszcze były ładnie wyśrodkowane.
Także teraz ten maszyna do robienia blueprintów na piątym poziomie rzeczywiście się do czegoś przyda. I zrobi to dużo większą różnicę, bo będzie można większych rozmiarów maszyny projektować, fabryki. Nie wiem. Założę się, że zaraz się pojawią moderzy, którzy zrobią te maszyny do blueprintów wielkie na 30 na 30 i to rozwiąże wtedy wszystkie problemy. Będzie można zrobić zaznacz kopii całą fabrykę i tyle. <laughs> Dobra, będę pomału kończył, bo podejrzewam, że tak jak mówiłem, tych zmian jest naprawdę, naprawdę dużo, ale chyba te najważniejsze mi się wydaje, że omówiłem i nie ma sensu tak szczególnie drobniutko omawiać każdej rzeczy, jaka została tutaj teraz zmieniona i dodana. Z tego co wiem, gra ma być nadal wspierana. Autorzy zapowiedzieli już w tym momencie, że zostanie wydana wersja też na konsolę, także jeśli ktoś jest nie pecetowo sprytny to i potrzebuje, wiecie, mieć w rękach pad, a nie myszkę i klawiaturę, to w końcu będzie mógł odetchnąć z ulgą, bo też będzie można w ten sposób pograć w tą grę, co jest całkiem fajne nawet. Dobra, będę kończyć na dzisiaj. Mam nadzieję, że się podobało. Pamiętajcie koniecznie łapkę w górę, komentarzu dla statystyk i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach już niedługo. Dzięki wielkie, cześć.